Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą mielone kotlety, ale troszeczkę inne. A dlaczego? Już Wam tłumaczę. Farsz przygotujemy bardzo podobnie jak się robi białą kiełbasę, ale jeszcze później nadziejemy to żółtym serem, masłem, ugotowanym na twardo jajkiem i dodamy do tego trochę natki pietruszki, a później to wszystko utopimy w pysznym, musztardowym sosie. A więc do dzieła. Zacznę od przygotowania farszu na kotlety. Tutaj mam mielone mięso, to jest trochę z mielonej karkówki, trochę z mielonej szynki, takie trochę zróżnicowane z kawałków, które wynalazłem w zamrażarce. I teraz tak, do tego wrzucam płaską łyżkę soli. To jest kilogram mięsa, to jest akurat tak mniej więcej 10, może 12 gramów soli. Do tego, uważajcie teraz, łyżeczkę sody oczyszczonej. Soda zastąpi jajko. Po prostu mięso będzie się fajnie lepiło. Porządną łyżkę pieprzu ziołowego. Jak wiecie, pieprz ziołowy to nic innego jak mieszanka różnych fantastycznych ziół. Bardzo aromatycznych. Również płaską łyżkę. No i dwie, może trzy łyżki majeranku, jak lubimy. Ja majeranku nie żałuję. I oczywiście musimy to doprawić czarnym pieprzem, świeżo roztartym w moździerzu. Wetrę 3 ząbki czosnku, bo w takich kotletach czosnek musi być jak w białej kiełbasie. Ja ścieram na tarce, jeżeli nie mamy tarki, przeciskamy przez praskę, a jeżeli nie mamy jednego i drugiego, to bardzo drobniutko siekamy nożem. Noże chyba raczej wszyscy posiadają. Czosnek również mamy starty, więc teraz to dokładnie musimy wyrobić. Cebuli tutaj nie dodajemy. Jeżeli będzie nam się wydawało, że farsz jest za suchy, za bardzo zbity, możemy dolać trochę zimnej wody lub zimnego mleka. Ja mam tutaj mleko przygotowane do sosu, więc troszeczkę pożyczę sobie. I automatycznie mięso nam się rozluźni.
Myślę, że jest ok. Teraz zrobimy nadzienie. W miseczce mam już posiekaną natkę pietruszki, do której wetrę 3 ugotowane na twardo jajka. Na tarce i na grubych oczkach. Teraz wetrę kawałek masła. Masło musi być zimne, prosto z lodówki. No i żółtego sera. To jest kawałek goudy. Może być również emmentaler. Po prostu jakieś takie niemocne sery. Musimy to trochę przyprawić. Oczywiście solą i pieprzem. Dobrze wymieszajmy. Farsz przygotowany, więc teraz nam nic innego nie pozostaje, jak uformować kotlety. Przygotowałem sobie tutaj miseczkę z wodą, żeby moczyć ręce. Wtedy mięso nie będzie lepiło mi się do dłoni. I formujemy niewielkie kotlety. To znaczy niewielkie, takie jakie lubimy. Jeżeli lubimy takie, wiecie, wielkie, to robimy takie wielkie. I nakładam troszkę farszu. Delikatnie spłaszczam i zostawiam na desce. Robię coś takiego. Kotlety nadziane i uformowane. Teraz obtoczymy je w mące i za chwileczkę będziemy obsmażali. Rozgrzeję w tym czasie tłuszcz. Tłuszcz używamy jaki mamy. Może być olej jak ja, może być smalec, a może być masło klarowane.
Wydaje mi się, że jest ok. I na średnim ogniu smażymy. Przygotuję sobie talerz, na który będę kotlety wykładał, bo musimy za chwileczkę zrobić pyszny sos musztardowy. Taki, wiecie, z lekkim takim pazurem. On wtedy będzie idealnie komponował się z naszymi kiełbasianymi kotletami i z tym serem w środku. Kotlety możemy odwrócić teraz na drugą stronę, bo się pięknie zrumieniły już. Spójrzcie tylko. A jak pachnie. One tak wyglądają, że już bym mógł je złapać i jeść. Ale jeszcze to nie jest gotowe. Wyglądają naprawdę apetycznie. Więc teraz tak. Tą patelnię zdejmuję, kładę głębszą, na którą wrzucam masło. Porządną łyżkę. Pokroję jedną niewielką cebulę lub połowę dużej. Oczywiście będę kroił w kostkę. I wrzucam na patelnię. Cebulę będę podsmażał dosłownie kilka chwil. Chodzi o to, żeby ona delikatnie się zeszkliła. Do zeszklonej cebuli teraz dodaję 1,5 łyżki takiej stołowej mąki pszennej.
Chwilę podsmażam, żeby mąka nie była surowa. Wlewam mleko. Mleko wlewam oczywiście stopniowo. Wtedy mam większą kontrolę nad sosem, nad jego gęstością. Pamiętajmy, że sos zawsze będzie gęstniał dopiero wtedy, kiedy zacznie wrzeć. Wydaje mi się, że gęstość będzie odpowiednia. I teraz możemy sos przyprawić. Oczywiście sól i pieprz. I 4 łyżki dobrej, mocnej musztardy. Bo to ma być sos musztardowy, a nie jakaś tam, wiecie, popierdółka. Jeżeli sos po dodaniu musztardy będzie bardzo gęsty, rozrzedzamy go mlekiem. Wkładam z powrotem kotlety. Kotlety przykrywam, zmniejszam płomień całkowicie na taki malutki i będę dusił około 15 minut i będą gotowe. Wyglądają naprawdę apetycznie. Oczywiście one najlepiej będą smakowały zgniecionymi ziemniakami, których ja tu dzisiaj nie mam. Dodam kilka listków natki pietruszki. I gotowe. Spróbujmy. O, jak nacisnąłem, to po prostu sok wyleciał. Są po prostu pyszne. Spójrzcie, jak one wyglądają. Są po prostu idealne.
Ser się delikatnie ciągnie. Wow. Po prostu pychota. One smakują jak biała kiełbasa w sosie chrzanowym. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. I zobaczcie, warto trochę pokombinować.